Siemanko mordeczki, ja jestem Devi, a to są moje poczynania w sezonach FIFA piętnaście, w której będę grał Legią Warszawa aż do pierwszej ligi. Yy, brzmi to dziwnie, bo pewnie większość z was gra właśnie drużynami cztery pięciogwiazdkowymi, podobnymi jak, nie wiem, Borussia Dortmund, Manchester United, Chelsea czy coś innego w tym stylu, ale ja stwierdziłem, że sobie chcę pograć. Legia Warszawa, mam dziewiątą ligę, jak wiecie, pewnie zacząłem od remisu. W tym meczu gramy z Blackpool, jest to drugoligowa bodajże drużyna Ligi Angielskiej. Kojarzę ją z tego, że gra kiedyś w Premier League. Dobra, to zaczynamy. Mirosław Radowicz. Wrdoliak strzela z dystansu i broni to Wrdoliak, o Boże, Radowicz skoczył, wygrał pojedynek główkowy, lecz niestety niecelnie uderzył. Szósta minuta, akcja przeciwnika, Oriol strzela i na moje szczęście naprawdę strzał bardzo niecelny. Dobre podanie do Koseckiego, Kosecki naprawdę bardzo szybki zawodnik. Kosecki, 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 podanie. Piech strzela i broni bramkarz. Jakąś dziwną obroną, naprawdę nie wiem, jak ta piłka w ogóle się wydostała spod jego ręki. Brzyski z rzutu rożnego. Spróbujemy taktyczny strzał i broni. O ludzie, obrońca uratował przeciwnika przed stratą bramki. Tutaj jeszcze coś zlagowało. I kolejna obrona bramkarza, naprawdę fenomenalny grał do tej siedemnastej minuty. Arkadiusz Piech. Piechu. Piech. Podanie Radowicz i broni bramkarz, naprawdę, co to robi, co on robi na ten bramkarz, ja nie, nie wiem, nie mogę y, uwierzyć w to, jak on broni. I jeszcze faulowałem w ofensywie. Arkadiusz Piech wychodzi na czystą pozycję. Piech, Piech strzela i ponownie bramkarz. Ludzie, co on broni znowu bramkarz, naprawdę to jest jakieś niepojęte, co on w ogóle wyciąga, ten y, golkiper Blackpoolu. Żyro, Piech strzela i w tym momencie już bramkarz nie miał nic do powiedzenia. Arkadiusz Piech strzela bramkę w dwudziestej szóstej minucie. Prowadzimy jeden zero z angielską drużyną Blackpool. Ładne uderzenie Piecha. Junior. Radowicz. Radowicz, podanie do Piecha. Piech strzela i bardzo niecelny strzał. Zauważyłem, że Piech tą lewą nogę ma bardzo mierną. Wrzutka. Ranger strzela i broni to Duszan Kuciak. Będzie rzut rożny dla przeciwnika. czterdziesta minuta. Mam nadzieję, że nie stracę bramki do szatni. I właśnie tak się stało. Udało mi się obronić. Rzeźniczak. Podanie do Żyro. Radowicz. Radowicz wychodzi na czystą pozycję. Piech uderza z lewej nogi i piękna bramka, ale wydaje mi się, że to był błąd golkipera. Przez trzydzieści pięć minut meczu naprawdę bronił bardzo dobrze, ale tutaj już chyba się nie popisał przy tej sytuacji, tak mi się wydaje. Piłka wpadła przy krótkim słupku, akurat przy tym, którym on stał. Jeszcze mój błąd, wyprowadzenie piłki, lecz Bereszyński ładnie to broni, lecz podanie złe. Oriol strzela i na moje szczęście naprawdę piłka troszkę nad y, poprzeczką.
I mamy dwa zero na zakończenie pierwszej połowy.
Emocjonująca, ekscytująca pierwsza połowa za nami.
Statystyki, jak widzieliście, na moją korzyść. Bez zmian na razie polecimy.
Ruszyli drugie czterdzieści pięć minut.
Zaczynamy drugą połowę. I pierwsza moja sytuacja. Kosecki, podanie do Radowicia.
Dobra okazja.
Jodłowiec strzela i broni bramkarz.
Za chwilę tego
Ładna parada golkipera Blackpool. Wrzutka. I wybił to bram, wypiąstkował to bramkarz Vrdoljak.
Vrdoljak.
Vrdoljak, cóż za dribbling tego najbardziej drewnianego zawodnika na boisku. Vrdoljak, Bereszyński strzela, dobija Bereszyński i mamy trzy zero w pięćdziesiątej piątej minucie.
Kapitalnie bramkarz.
Ładna, ładna bramka, to znaczy wydaje mi się, znaczy gdyby to weszło za pierwszym razem, yy, byłoby to dużo ładniejsze, ale tak po dobitce z główki na pustą bramkę.
Bramkarz ładnie obronił pierwszy strzał, ale był bezradny wobec dobitki świetnie ustawionego zawodnika.
Bramkarz nie miał nic do powiedzenia w tej sytuacji i przeciwnik stwierdził, że nie ma sensu grać i zrobił rage quita.
Jego nie mają swojej szansy, by się zakwalifikować.
Tutaj gramy z drużyną, nie wiem co to za drużyna, G N T, zapomniałem zapisać nazwę tej drużyny.
Ivica Vrdoljak.
Ale z tego co pamiętam, to jest chyba, nie wiem czy to nie będzie Greater Furt.
Świetnie zagrał. Jest szansa.
Oj, mamy w czwartej minucie po błędzie moich obrońców w przyjęciu piłki, jak widzieliście, jeden na drugiego wpadł, co skończyło się przejęcie piłki przez przeciwnika i podaniem na czystą sytuację do jakiegoś czarnoskórego napastnika, który to ładnie wykończył.
Kosecki.
Jeszcze piłka odbija się w międzyczasie od poprzeczki, od słupka, Piech, Piech, Piech strzela, dobitka.
Dobre, ofensywne wyjście. Ależ ma pozycję. Strzela. Broni, ale piłka przed.
Już w tej sytuacji bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Gol.
W ósmej minucie dajemy, e, Arkadiusz Piech daje nam bramkę e, na remis. Kolejna sytuacja, Piech strzela.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
E, piłka troszkę na za dużej wysokości, lecz gdyby leciała troszkę niżej, wydaje mi się, że byłoby okienko.
Nie udany strzał za bardzo w bok. Czysto. No ładnie to przejął obrońca.
Kosecki, bardzo szybki zawodnik, więc nie miał problemu z tym obrońcą. Kosecki ładnie się przedziera. Kosecki, podanie do Radowicza.
Czy to wykorzysta?
Radowicz strzela i broni bramkarz.
Czy nie?
Będzie rzut rożny. Brzyski wrzuca na Żyro, lecz przegrywam pojedynek główkowy.
Kosecki.
Kosecki, Radowicz, Piech.
Tomasz Jodłowiec.
Ładna gra podaniami. Dominik Żyro, Dominik Żyro bez krycia.
Już blisko pola karnego. Czy to wykorzysta?
Dominik Żyro strzela w krótki słupek i mamy dwa jeden w trzydziestej szóstej minucie.
Zdecydował się na strzał.
Ładna bramka Dominika Żyro po kilku ładnych podaniach w środku y, pomocy.
W środkowej strefie boiska.
Arkadiusz Piech, Żyro.
Żyro.
Długa, długie podanie do Arkadiusza Piecha.
Dobrze się pokazał.
Piech, Piech, podanie do Radowicza na pustą bramkę i Radowicz w takich sytuacjach się nie myli.
Gol.
Mamy trzy jeden w czterdziestej piątej minucie.
I na zakończenie połowy tutaj przeciwnik chciał zrobić sobie kick-off glitcha nowego, który w FIFA piętnaście jest właśnie.
trzy do jednego. Obie drużyny na boisku, przypomnę.
Lecz mu się niestety, lecz mu się nie udało na szczęście.
Dobre, ofensywny wynik.
Arkadiusz Piech strzela, broni bramkarz i będziemy mieli rzut rożny.
Uderzenie w stronę bramki. Sędzia pokazuje rzut rożny dla Legii.
Z tej, z tej, z tego kontra raczej to nie miało szans wejść w ogóle, więc dziwna próba moja. Kolejny rzut rożny. Wrzutka na przedpole. Tam Jodłowiec.
Jest okazja.
Jodłowiec strzela i bardzo mierny strzał z dystansu.
Oj, tym strzałem. Radowicz.
Dobre podanie do Dominika Żyro od Radowicza.
Żyro.
Żyro. Podanie. Radowicz.
Jest szansa?
Dobija Jodłowiec.
No nie, nie strzelić w takim momencie.
O Boże, co za... Jak on tego nie trafił?
Na szczęście dla niego.
Pusta bramka, a on strzelił w, obok słupka. No nie wierzę. Jeszcze długiego.
Interesująco zapowiada się ta akcja.
Radowicz i ładne, ładna brameczka.
Uderza! I gol dla Legii!
Dobre podanie e, sytuacyjne Arkadiusza Piecha odegrał główką, bo był kryty na czystą pozycję do Radowicza.
Ależ rozumiemy się bez słów.
Radowicz lewą nogą to ładnie wykończył i mamy cztery jeden.
Kapitalne podanie.
Kosecki. Kosecki się przedziera.
Czy to wykorzysta?
Kosecki zła wrzutka, ale naprawdę dobra próba była.
No, zupełnie jakby byli na treningu.
Arkadiusz Piech.
Kapitalne wymiany piłek.
Radowicz. Podanie do Koseckiego.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja.
Kosecki na pustą bramkę i niestety mamy spalonego.
Uuu, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do
Już dziewięćdziesiąta minuta, więc raczej wynik nie powinien ulec zmianom. Radowicz.
No, teraz mają szansę.
Radowicz, próba przelobowania bardzo słaba.
No, strzela! Niewiele do...
I mamy dziewięćdziesiątą minutę, rzut wolny dla przeciwnika.
Brawa dla bramkarza za tą interwencję po strzale z rzutu wolnego.
Nawet jakby strzelił tutaj bramkę życia i strzelił tutaj z tych trzydziestu sześciu metrów tą brameczkę, to i tak raczej nic by mu nie dało, bo jest cztery dwa w tej minucie, raczej nie miał szans już na zmianę wyniku.
Pewnie wychwycił. Jest szansa na groźną akcję. Im się dzisiaj zdobyć trzy punkty, zapewnią sobie awans.
Tutaj widzimy, gramy z Blackburn Rovers, kolejna drużyna, która spadła jakieś dwa sezony temu z Premier League.
Grę rozpo... Wybiega na pozycję.
Pierwsza sytuacja, Rhodes, próba przelobowania i broni Duszan Kuciak.
Ależ wolej! Nie złapał tej piłki.
Kosecki, Radowicz, dobre podanie do Koseckiego, Kosecki się przedziera, Kosecki, Kosecki dalej wrzutka i obrona przez bramkarza.
Przyjął i odgrywa z powrotem. Niskie dośrodkowanie. Piłkę przejmuje Mirosław Radowicz.
Tutaj bliźniacza sytuacja, podanie Radowicza do Koseckiego, Kosecki kiwa się, Kosecki biega w pole karne, Kosecki dośrodkowuje, strzela Jodłowiec, dobija Dominik Żyro i broni bramkarz.
Czy no będzie gol? Broni, ale piłka w grze.
Naprawdę, co to było? Podwójna obrona bramkarza Radowicz z rzutu wolnego i nic z niego nie wyszło. Dosa Junior do Bereszyńskiego, Bereszyński do Radowicza. Radowicz płaskie dośrodkowanie i piękna brameczka Arkadiusza Piecha po bardzo ładnym dośrodkowaniu Radowicza.
Ta bramka była im bardzo potrzebna, ale nie zapominajmy, to do Warszawa prowadzi w tym spotkaniu.
W siedemnastej minucie mamy jeden zero, prowadzimy z kolejną angielską drużyną w tym y, odcinku.
Tutaj Kiko Gli właśnie Rodesa.
Może strzelać.
Rodes strzela i no niewiele naprawdę zabrakło mu, żeby strzelił bramkę na remis zza pola karnego.
No, no, blisko, blisko.
Wrdoliak do Koseckiego. Radowicz, Kosecki, Kosecki, ładne wykończenie, w boczną siatkę i mamy dwa zero w tym meczu.
Jakub Kosecki. Ależ piękna bramka. Co tu dużo mówić, wystarczy posłuchać kibiców.
Bramką, strzelcem bramki e, Jakub Kosecki.
Odegrał ponownie piłkę.
Tutaj długie podanie do Rodesa.
Ależ ma pozycję!
Rodes i broni Duszan Kuciak.
Oddaje strzał.
Naprawdę bardzo dobra dyspozycja mojego bramkarza w tym meczu.
Legia w defensywie rzut rożny.
Kilka ładnych obron. Wrdoliak wybija. Olson strzela i niewiele od, od bramki. Naprawdę, gdyby poszła chyba bramka, mój bramkarz raczej by nie pierdnął na tej sytuacji. Arkadiusz Piech, dużo szybszy od obrońcy.
No, dobra okazja będzie.
Biegnie sobie Arkadiusz Piech i piękne wykończenie.
Jest szansa i gol dla Legii.
Bramkarz nie miał nic do powiedzenia w tej sytuacji. Właśnie to jest to, o czym mówiłem. Arkadiusz Piech, te osiemdziesiąt osiem pace'a, Kosecki, te dziewięćdziesiąt dwa. Bardzo dobra ofensywa. I ja pierdolę.
Ależ pech! Tylko poprzeczka!
Ale w tej sytuacji niewiele zabrakło, żebym stracił bramkę na trzy jeden z dystansu i kolejna próba.
Piłka nadal w grze.
Już troszkę ba-, troszkę niece-, bardziej niecelna jak tamta. Bereszyński na skrzydle. Bereszyński podanie do Piecha. Piech podanie do Bereszyńskiego. Bereszyński wrzuca i wybija obrońca.
No i przejęcie dośrodkowania przez obronę.
Piech. Piech z dystansu i broni to bramkarz Marshall.
Uderza! Obronił, ale jest czas.
Kojarzę go, on chyba w dobrej fucie kiedyś był.
Koniec pierwszej połowy, w której bramka.
Tego właśnie Marshalla. sześć pięć w strzałach dla mnie, jak dobrze jak widziałem.
Pierwsza połowa była bardzo jednostronna. Zobaczymy, czy coś się zmieni w drugiej połowie.
Radowicz się przedziera i niestety za wolny jest, żeby kick-off glitcha robić tym zawodnikiem. Kosecki na skrzydle. Kosecki ładnie się przedziera tutaj w pole karne. Kosecki podanie do Piecha. Piech strzela i broni Marshall.
A trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Naprawdę też mimo trzech straconych bramek Marshall też w bardzo dobrej dyspozycji w tym meczu był. Tony Clive, był zawodnik Manchesteru United, strzela i Duszan Kuciak wybija to na rzut rożny.
Jest okazja. Głową w kierunku bramki.
Strzał. Ponownie Duszan Kuciak i znów Duszan Kuciak wybija to na rzut rożny.
I mamy kolejny.
Bardzo ładna obrona mojego bramkarza, kolejna już. I Arkadiusz Piech. Czy uda mi się ominąć bramkarza, yy, obrońcę ostatniego? I właśnie tak się stało.
Dobre, ofensywne wyjście.
Arkadiusz Piech.
No znakomicie, co teraz?
No, ale zwolniłem. Arkadiusz Piech i ja pierdolę. Ten strzał to jedyne, co można to przemilczeć i tyle. Kosecki się przedziera. Kosecki i niewiele zabrakło do oddania strzału. Wydaje mi się, że byłby przynajmniej celny, a może nawet i bramka.
Imponują.
Żyro do Wrdoliaka.
Doliak. Czy to wykorzysta?
Wrdoliak podanie do Koseckiego.
No, będzie gol.
Kosecki ładne, techniczne wykończenie obok słupka.
I kolejny gol dający im wysokie prowadzenie.
Bramkarz w tej sytuacji nie miał nic do powiedzenia. Ładne podanie Wrdoliaka.
I też bardzo ładne wykończenie Koseckiego. Jakby nie było. Radowicz do Piecha. Piech.
Zawodnik znakomity.
Piech.
Jest szansa.
Piech strzela i broni Marszal.
Nie złapał tej piłki.
Jodłowiec jakby wygrał pojedynek główkowy, ale jednak podanie niecelne. Radowicz podanie do Piecha. Piech, kolejna sytuacja.
Czy to wykorzysta?
I broni ponownie Marszal. Naprawdę to, co właśnie mówiłem. Mimo czterech straconych bramek już, to dyspozycja tego bramkarza bardzo dobra. Kosecki, podanie i cóż za strzał Wrdoliaka.
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
A nie, to był Dominik Żyro, przepraszam. Kosecki, dośrodkowanie i dobitka.
Uderza. Do końca, do końca walczył, zablokował. I gol dla Legii.
Po, najpierw po strzale Piecha, piłka odbija się do, od obrońcy, później Piech dobił. Już e, bramkarz nie ma nic do powiedzenia w tej sytuacji. Mamy pięć zero w dziesiątej minucie. Bardzo dobry mecz w wykonaniu Legii Warszawa.
Ten gwizdek oznacza koniec meczu.
Arkadiusz Piech bodajże strzelcem, strzelcem trzech bramek.
Ze stanowiska komentatorskiego witają Państwa Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Tutaj już troszkę cięższy mecz F C Kopenhaga. Drużyna, która co roku jest w Lidze Mistrzów.
Witam Państwa. Upewniony, to mają wciąż o co walczyć. Chodzi o to, by awansować z pierwszego miejsca.
Podanie, złe podanie e, przeciwnika, Radowicz, techniczne wykończenie i mamy jeden zero po błędzie w rozgr-, rozegraniu piłki mojego przeciwnika.
Muszą wygrać. Czy to wykorzysta? Uderzenie? Piłka
Radowicz w tej sytuacji się nie pomylił i w minucie pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt trzy nawet, e, strzelamy ramkę na jeden zero. Tutaj kick-off glitch, Kancza Niklić strzela i nad poprzeczką.
robi się niebezpiecznie. Wysoko nad poprzeczką uderzył.
Kuciak od bramki, Kuciak do Bereszyńskiego, Bereszyński do Dominika Żyro
Żyro.
i nic z tego nie wyszło. Hu, hu, Kancza Niklić, on kiedyś też grał chyba w Fulham bodajże, jak, jak dobrze kojarzę.
Ivica Vrdoljak.
Vrdoljak. Ładne podanie Radowicza. Piech.
Interesujący.
Piech.
Jest okazja!
Piech strzela i broni to bramkarz F C Kopenhagi.
I na strzał. Większa kibiców rywali.
Kosecki na skrzydle. Podanie do Wrdoliaka.
Vrdoljak.
Vrdoljak do Piecha.
Wspaniałe podanie.
Piech.
Uderzenie w stronę bramki.
Wysunięcie do Radowicza i Radowicz strzela swoją drugą bramkę w tym meczu. Jest dziewiąta minuta. I to by było na tyle w tym odcinku. Yy, mamy awans do ligi yy, ósmej.
Najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień.
Po, i skończymy z rekordem cztery yy, zwycięstwa, jeden remis, zero porażek. Chyba strzelcem póki co jest Mirosław Radowicz. I tutaj mamy yy, Rage Quita, mojego przeciwnika. Dobra mordeczki, dzięki i na razie.